Wojciech, o takich meczach to chce się chyba jak najszybciej zapomnieć, bo mimo dobrej gry, mimo w osłabieniu, mimo gdzieś przyciśnięcia w tej końcówce, no jednak brak punktów nie zamaże najlepsza gra.
No dokładnie, no szkoda tej drugiej żółtej kartki, no i też tego karnego. No i cóż, walczyliśmy do końca, żeby odrobić tą stratę, mieliśmy też dużo okazji. No niestety nie udało się, ale najważniejsze, że walczyliśmy do końca i pokazywaliśmy charakter.
W kilku sytuacjach gdzieś widać było, że GKS groźny zespół, młody, ale taki dosyć wybiegany. Mimo że mieliście przewagę, to kilka sytuacji stworzyli. Myślę, że gdyby nie ten rzut karny, to pewnie spotkanie mogłoby się skończyć bezbramkowym remisem.
No dokładnie, no <laughs> można gdybać, tak jakby było, gralibyśmy po 11, to byśmy mogli wygrać bądź też przegrać, ale no, taka jest piłka i no, różnie bywa. A co do GKS-u, cofnęli się niżej i na początku czekali z kontry i czekali na swoje okazje, mieli parę okazji, nie wykorzystali ich, my też mieliśmy, no ale no, tak wyszło, no, druga żółta kartka, no niestety.
Ten rzut karny gdzieś miałeś jakieś warianty przygotowane, czy jednak musiałeś w ciemno iść?
Nie, w ciemno leciałem.
Powiedz jeszcze, chyba gdzieś był plan, żeby na początku ukuć rywala, bo widać było, że na początku nieźle wyprowadziliście kilka akcji, gdzieś stworzyliście sobie przewagę i chyba tutaj brakło tej kropki nad i.
No dokładnie, zwłaszcza początek, pierwsze 15 minut, parę strzałów oddaliśmy i szkoda, że niecelne, bo jak były celne, to kto wie, czy by nie wpadła bramka. No ale no niestety, no, mogliśmy strzelić bramkę, nie strzeliliśmy, trudno. No, drużyna z GKS-u strzeliła po karnym i oni się cieszą z 3 punktów.
Chyba nie można zwieszać głów do dołu, gdyż już niedługo Puchar Polski i trzeba kolejne spotkanie rozegrać na wysokim poziomie.
Pewnie, tylko trzeba przeanalizować spotkanie z GKS-em, żebyśmy nie popełniali błędów, które popełnialiśmy, bo na pewno popełnialiśmy. No i się skupić już na następnym spotkaniu w Pucharze Polski, które też jest dla nas bardzo ważne.